Jestem tajemniczy gość i ze mną jest Boginia zero pięć
Godzina zero pięć.
i dzisiaj nagramy Skywars, taki pięciominutowy odcinek, bo niestety, ale nie mam lepszego, lepszej nagrywarki, więc do dzieła. Przywitaj się, Boginia.
No hej!
No.
Ej, ja mam magicz... Y, różdżkę Herkulesa, czy jak to tam?
Fajnie, fajnie. A, a chcesz dobry mieczyk?
O, ja mam koniec rozumu.
Ja też mam!
<laughs>
<laughs> Pójdzie nam... Ej, a masz może jakąś zbrojkę? Klatę czy coś?
Nie, nie mam, ale mogę ci dać hełmik. Chcesz?
Hełmik mam diaksowy, niepotrzebny mi. Dobra. Przemiana, gadżety.
Ja już idę do gościa.
E, czekaj, czekaj. E, o, widzę cię. To ja ten Blaze jak coś.
No dobra. Ty, gościu mi zabiera. O, czekaj, muszę.
Ale szczęście, zgarnąłeś wszystkie itemy.
Ała.
O, klata, fajnie.
Ała, chyba zginę. Tak, chociaż nie.
Nie gin, przyjacielu.
Czekaj, ja walę gościa. Chcesz z łuku?
Co?
Chcesz z łuku gościa?
No daj.
Ty, on tam jest na górze, musisz z nim. Albo jak ma y, ten Herkulesa się rozstrzeli. Ty, on leci.
Okej, spoko.
A nie, tam jest.
Lecieć do niego?
No dawaj.
Pięknie.
Chcesz klatę? Chcesz?
Mam go!
Będziesz chciał klatę?
No nie, nie chcę, ale dzięki.
Nie chcesz, to nie.
Mam diaksową przecież.
Ej, jeszcze jeden gościu jest.
Wiem. I co? I potem się bijemy na łapki?
No dawaj, ale tu jest gościu, tu. Poczekaj.
O, też miał rakietę, fajnie.
Buduje się, ja... Ja go Herkulesa zwalę.
Troszkę mam lagi.
A ja nie.
Bo ja też nagrywam, to też dlatego. Juhu!
O, zabiłem go. No ej!
Sorry, sorry, myślałam, że to gościu. Chodź na spawn na łapki.
Toki. Ale bez niczego, zbroję też wywalę.
Dobra.
I bez używania mocy, coś tam.
A rakieta?
Też nie, no. Ej, jak to się... Który to był?
Ej, czekaj, bo mam lagę i cię nie widzę.
Czekaj, ja, ja wyrzucam rzeczy.
O, widzę cię.
Dobra, jak chcesz. Możesz mieć rakietę, to ja mam różdżkę e, Herkulesa mam.
Nie, tak mi się to nie opłaca.
No to nie, to wyrzucaj. Czekaj, ja muszę jeszcze sobie jedno serduszko. I podbuduj to.
Ej, czemu ja jestem taki szybki?
Jak szybki.
No pa, tak szybko buduję i pa, tak szybko biegam.
Bo masz speeda.
Jakim cudem?
No. No dawaj, walczymy.
Trzy, dwa, jeden i...
Tak. O, szybko. <laughs> Jesteś za szybki, jesteś jak... No nie wiem, nie.
Jest! O tak.
Nie dam mi serduszek.
E, wiesz co, Kub, e, wiesz co, Boginia zero pięć, chyba dzisiaj już skończymy ten odcinek. Bo już mamy ponad pięć minut, a... A poza tym, no więcej nie mogę, chyba że kupię ten nowy program jakiś, zainstaluję.
Okej.
No to siemaneczko wszystkim, pa pa!
Pa.